Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Wiem, inne miejsce, ale po prostu testuję i pewnie będę zmieniać jeszcze lokalizację. Co dzisiaj? Dzisiaj coś innego w sumie, e, ponieważ dużo osób e, prosiło mnie, sugerowało, żebym spróbowała jazdy na wrotkach e, i Wam to pokazała. Także mając dostęp do takiego sprzętu rekreacyjnego, ale jednak stwierdziłam, że a co mi szkodzi nagrać taki krótki filmik i podzielić się z Wami moimi wrażeniami na temat wrotek oczywiście rekreacyjnych. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ten film w założeniu nie będzie jakiś długi, ponieważ głównie chcę pokazać Wam po prostu moją jazdę na tych wrotkach. Ale chciałabym jeszcze dodać do tego krótki komentarz i opisać moje doświadczenia i wrażenia z tym związane. I co? Ogólnie była to naprawdę duża frajda i bardzo ciekawa sprawa spróbować jazdy na wrotkach, ponieważ ciało, powiedzmy, i technika została ta sama, jeśli chodzi o ruchy, prawda? Ale sprzęt był inny i było to na przykład bardzo odczuwalne podczas skoków krawędziowych, kiedy próbowałam skoczyć na przykład salchowa. Normalnie przeszłabym na krawędź, jednak na wrotkach tych krawędzi no do końca takich szczególnie rekreacyjnych nie ma. No i moja stopa jakby układa się na zewnątrz, wrotki zostawały w tym samym miejscu i nie mogłam wyskoczyć. Trójki tak samo nie dało się jakby zrobić przejścia gładkiego, tylko trzeba było bardziej się podnieść do góry i przeskoczyć. Także było dużo, dużo różnic, jednak ogólnie sama jazda była dość ciekawa, a nie jakaś mega trudna i szło się szybko przestawić. Jeżeli miałabym inny sprzęt, na przykład profesjonalny i może go w przyszłości zakupię albo przynajmniej spróbuję, to podkusiłabym się o skoki typu Axel, przynajmniej spróbować, może by się udało. Jednak w tych wrotkach rekreacyjnych one są dość miękkie, w sensie buty mają miękkie, no i bałabym się o kostki, a jednak dwa tygodnie przed zawodami są one no dość ważne, żeby były zdrowe. Bardzo fajne doświadczenie, w sumie chcę więcej spróbować tego. Na razie w stu procentach skupiam się na treningach do zawodu, więc nie chcę sobie mieszać jakby powiedzmy sprzętu, ponieważ przejście z powrotem na rolki było dziwne. <laughs> Naprawdę dziwne. Mimo że jeździłam pół godziny, rolki wydawały mi się potem takie jakby mało stabilne i musiałam się przestawiać, także nie chcę na razie tego powtarzać. Jednak po zawodach myślę, że jeszcze, jeszcze popróbuję tej jazdy na wrotkach i może coś więcej nawet spróbuję. E, jeszcze tak, zanim przejdziemy do oglądania filmów, chciałabym Wam powiedzieć, e, że poradnik jakiś na pewno się pojawi w najbliższym czasie, ponieważ właśnie teraz skupiam się na zawodach, na treningach em, i dlatego też taki krótszy film z mojej strony, ale spokojnie, na pewno będzie vlog z Cieszyna, będę na bieżąco dawać relacje, co i jak. Także myślę, że chyba tyle powiedziałam, co miałam powiedzieć. Przejdźmy do oglądania. Miejcie dobrą zabawę po prostu ze mnie <laughs> i się pośmiejcie trochę tak jak ja wtedy.
Okej, to tyle w sumie mojej jazdy na wrotkach. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i pośmialiście się troszeczkę ze mnie i razem ze mną. E, także myślę, że to na tyle w dzisiejszym filmie. Chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie e, i prosić o trzymanie kciuków za treningi, żeby nie wiem, jakiejś kontuzji nie było. Ja trzymam kciuki za Was, żeby Wam również wszystko dobrze szło, szczególnie za osoby, które przygotowują się teraz na przykład na zawody w Cieszynie. E, mam nadzieję, że się tam spotkamy, porozmawiamy mm, i będziemy się dobrze po prostu bawić. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa, pa!